Halo, halo, cześć, z tej strony Robert z Akademii Gry. Słuchajcie, pytacie mnie w mailach, czy wczorajszy typ na wysokie kursy wszedł. Jakby to od tego meczu miało zależeć, nie wiadomo co. Ale tak, zobaczcie, znowu wszedł, znowu żeśmy się cieszyli. Olympiakos, graliśmy po dwa czterdzieści pięć, wygrali, tam ktoś pisał, że jeszcze w końcówce nie strzelili karnego, także mogło być zero dwa. Łatwo, lekko i przyjemnie. Dzisiaj pani w Fortunie wypłacała pieniądze. No powiem wam, że to jest naprawdę, gęba się cieszy naprawdę na maksa. Słuchajcie, dzisiaj podałem, niedługo startuje nasz dzisiejszy typ na wysokie kursy. Jutro oczywiście będzie ich więcej i w, i w niedzielę. Dzisiaj mamy znowu jeden mecz. Jeden niestety mi uciekł i kurczę, bo mnie tak jak wam pisałem od rana załatwiałem różne tematy. Wy pewnie nie wiecie, kiedyś tam się dowiecie. Ja chodzę na jakieś tam tańce, na kursy indywidualne. Byłem rano na basenie, no i co najważniejsze, dobiłem, że tak powiem, spotkania, umówiłem spotkanie z moim jednym z guru od tańca, Johnem Lindo. Lindo, umówiliśmy się na przyszły rok, nie wiem, maj, czerwiec, jadę do Nowego Jorku, lecę do Nowego Jorku, przybić temu chłopakowi pionę. Naprawdę jaram się tym gościem od dawien dawna, wygrywa konkursy, chyba nawet w Polsce ma być. Także słuchajcie, dzieje się, a ja do was dosłownie na kilka słów. Słuchajcie, Olympiakos wszedł, za chwilę zaczyna się kolejny mecz, tak jak mówię, już jestem lekko padnięty, więc długo nie będę wam zajmował czasu. Słuchajcie, ostatnie dosłownie kilka dni, żeby dołączyć do wysokich kursów za te pięćset dziewięćdziesiąt pięć złotych na opcję dożywotnią. Jak widzicie, dzisiaj w sklepie, jak wejdziecie na akademia gry kropka p l, kliknięcie zakładkę w sklep. Dzisiaj w sklepie pojawiły się już dwa produkty nowe, wysokie kursy na miesiąc i wysokie kursy na rok. Opcji dożywotniej w tej cenie, którą macie teraz, nie będzie już więcej. Ja muszę się trzymać tych zasad, bo tak jak nieraz mówicie, Robert, coś mówiłeś, że czegoś nie będzie, a się później okazuje, że jednak będzie, bo mnie prosicie, ja ulegam. To tym razem obiecuję wam, że absolutnie już za pięćset dziewięćdziesiąt pięć złotych dożywotnio wysokich kursów nie będzie możliwości kupić, więc kto teraz jeszcze umie liczyć, niech się, niech wbija, jak to mówię, na statek. Naprawdę świetna oferta, macie dożywotnio świetne typy. Średni kurs na dzień dzisiejszy dwa przecinek osiemdziesiąt trzy. Zgarniamy kasę. Jest naprawdę, jak to mówią niektórzy, zacnie. I cóż, wbijajcie, kogo jeszcze nie ma. Zostało dosłownie chyba pięć czy sześć dni do końca miesiąca i ta promocja na wysokie kursy w opcji dożywotniej nie będzie już dostępna. Oczywiście jak ktoś chce na miesiąc, może sobie teraz wykupić dostęp na miesiąc czy na rok.
To wszystko zależy od Was. Słuchajcie, dziękuję za wszystkie te miłe maile. Naprawdę mi się miło to czyta. Jak ktoś tam mi pisze, że jestem jakiś genialny czy coś. Nie, słuchajcie, to są wszystko cyferki, to są wszystko algorytmy. Ja nie jestem tak mądry jak algorytmy i, i tyle. Także słuchajcie, tyle ode mnie, bo dzisiaj to już naprawdę padam, ale tym spotkaniem w przyszłym roku w Nowym Jorku z tym Johnem Lindo to się jaram, powiem wam, jak małe dziecko po prostu. Jak małe dziecko. Uwielbiam tańczyć od dzieciaka i to jest, to będzie spełnienie moich marzeń. I tak jak wam pisałem, mówiłem, miałem do wyboru N B A, Ameryka czy jakieś tam Malediwy. Wybieram jednak U S A i spełnienie tych marzeń, które są od dzieciaka. Jak widzę, że książulo, nie książulo jeżdżą, co chwilę gdzieś są w Miami, Los Angeles czy gdzieś, to tak sobie myślę, kurczę, dziewięć i pół godziny lotu i będę ja. Oczywiście zrobię tam jakieś relacje stamtąd, pokażę wam co i jak i tyle. Sponsorem oczywiście firma bukmacherska Fortuna. Serdecznie ich pozdrawiam. Jutro będę po kolejne odbiory. Trzymajcie się, strzałka.